Cześć, siemanko, witam was w tym odcinku, witam was bardzo serdecznie. Pozdrawiam na początku odcinka, żebym już nie zapomniał, pozdrawiam Feliksa czy Feniksa, jakoś tak, Felix chyba. Felix, pozdrawiam cię bardzo wszystkich, wszystkich też pozdrawiam, Feliksa też. Wszystkich was pozdrawiam, witajcie w tym odcinku. Prezentacja składu. Dzisiaj prezentacja składu. Chciałbym zaprezentować wam mój skład, jaki mam tutaj, jakim gram. Może byście chcieli też sobie go zbudować. Zbudowałem sobie taki składzik, fajnie mi się nim gra. Tym składem. Podoba mi się. Fajnie się gra, poczekajcie sobie, tylko ustawię kamerę. Dobra, już jest wszystko. Zbudowałem sobie taki skład. Na bramce Rufiera mamy. Po prawej stronie mamy Żalę RB. Prawy obrońca, prawy CB to jest Diakite. Lewy CB to jest Distin. LB, czyli lewy obrońca, to jest Amavi. I teraz pomoc. Prawy pomocnik, znaczy CM, prawy CM to jest Kabaj. Środkowy CM to jest Coquelin. Lewy CM to jest mój Toty, jedyny w życiu Paul Pogba. Na RW mamy Miralasa, na ST mamy Gomisa i na LW mamy Griezmanna. Tak się prezentuje ten składzik, jak możecie zobaczyć. Tutaj menadżera nie, menadżer to każdy sobie może tam dobrać i tak będzie to zgrania. Kurczę, coś mi szwankuje. Ok, przedstawiłem wam skład, a więc tak. Rufier, bramkarz GK, jest wart 1800 końców. Żalę RB jest wart 1100 końców. Diakite, prawy CB, jest wart 900 końców. Distin 2800 końców, lewy CB. Lewy obrońca jest wart 1K. Pogba. I teraz tak, z Pogbą. Pogba, to typowo nie sprawdzałem jego ceny, ale to kilka milionów pewnie. Ale złoty Pogba kosztuje 50k, ale uwaga, na pozycji CAM. CAM. A ja mam go na pozycji CM, możecie sobie zmienić, jak kupicie na CAM. Jak kupicie na CAM, możecie sobie zmienić na CM. Więc tak to wygląda, ale jeżeli kogoś po prostu nie stać, nie będzie miał aż 50k na jednego zawodnika, to możecie sobie Pogbę zastąpić zawodnikiem, który się nazywa, no ciężko się, nie wiem jak się wymawia, Veretout.
Gra na CM, pozycja CM, ten Veretout, gra na CM, jest Francuzem, gra w BPL i gra w Aston Villa i kosztuje on tylko 550 końców. No to zależy też od czasu, ale na ten moment 550 końców. Za Pogbę oczywiście. Kogo tu jeszcze? Dobrze, czytamy dalej. Coquelin, ten CM środkowy z Arsenalu jest wart 900 końców. Kabaj, prawy CM, jest wart 2K, ale na CDM jest wart 2K, więc tutaj też trzeba uważać. Jest na CM, ale sobie możecie zmienić na CAM. Na CM to jest o wiele droższy zawodnik w ogóle. Mirallas. Mirallas jest wart 5K. R, mówię tutaj o tym, znaczy pozycja, on ma RM, ja go nie chciałem go zmienić, bo nie mam pozycji takiej do zmiany. On ma, na karcie ma pozycję RM, ale w tym składzie RW. Gomis 1600 końców i Griezmann kosztuje 15k, jeżeli to też dla kogoś jest zbyt duży wydatek na jednego zawodnika, to możecie zastąpić Griezmanna zawodnikiem, który się nazywa Molo. Nazywa się ten zawodnik Mollo. Pozycja LW za Griezmanna, a ten Molo gra w lidze francuskiej i klub Saint-Étienne takim zielonym herbem i ten Molo jest wart 1500 końców. A więc tak to wygląda. No ławka tutaj nie jest jedynie, no to tutaj Martial, tutaj jak widzicie Martial można go dać na ST, no ale wolę mieć Gomisa, Gomisem mi się bardzo dobrze gra. I miałem jakąś wam ciekawostkę powiedzieć jakiejś ligi, ale już nie pamiętam jaką. Kurczę, zapomniałem, nie pamiętam jaką ciekawostkę, coś wam miałem powiedzieć. To i tak to się prezentuje. No może jeszcze jakąś prezentację składu nagram, znaczy na pewno nagram. No więc dziękuję wam bardzo, zostawcie lajka, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się odcinek podobał. Zasubskrybujcie, jeżeli ktoś nie subskrybuje, ogląda mnie. Zasubskrybujcie mnie, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Myślę, że spodobał wam się ten odcinek. Trzymajcie się, cześć. Bym zapomniał dodać najważniejsze rzeczy. Słuchajcie, ogólnie podsumowując, to ten skład z Pogbą, ale złotym Pogbą i z Griezmannem, czyli ten normalny taki jaki ja mam. No oprócz tego to ty Pogba, ale ze złotym Pogbą kosztowałby 83k, czyli w zaokrągleniu 85k. 85 tysięcy końców, a tańszy skład z Veretout na pomocy i z Molo na LW, czyli na pozycji Griezmanna, kosztuje ten tańszy skład 21k, czyli w zaokrągleniu 20k. No i tak to ogólnie się przedstawia. Nazwę ten odcinek, że to jest skład za 20k.
Żeby było tańszy. No i rzeczywiście jest różnica, no słuchajcie, 20K, składzik bardzo fajny. No myślę, że to nie jest dość spory wydatek, można sobie uzbierać. No i co? I trzymajcie się do następnego odcinka. Teraz się z wami żegnam. Piona.